Dzisiejsza niedziela to znów fragment mówiący o pokarmie. Jezus mówi o sobie, że jest chlebem. W pierwszym czytaniu słyszymy o Eliaszu. Eliasz dopiero co dokonał wielkiego dzieła. Na górze Karmel zgromadził ludzi, wykazał, że kapłani pogańscy to oszuści, że pogańskich bogów nie ma, że jest tylko jeden, jedyny Bóg. Tam na oczach wszystkich dokonał cudu w ten sposób, że Pan Bóg przyjął jego ofiarę, udowodnił Eliasz ludowi, że Pan Bóg jest obecny, że Pan Bóg jest prawdziwy. Tam też ludzie zabili tych 450 proroków Baala, co rozwścieczyło pogańską żonę króla Izabel, i ona śledzi, próbuje znaleźć Eliasza, aby go zabić, bo sama jest poganką i jej kapłani zostali zabici, więc próbuje odnaleźć Eliasza i go zniszczyć, bo straciła przez niego bardzo ważne wpływy. Eliasz ukrywa się na pustyni, gdzieś w okolicach Beerszeby, i jesteśmy świadkami w tym dzisiejszym czytaniu jego bardzo smutnej modlitwy. Jak wspomniałem, dopiero co dokonał wielkiego cudu, a teraz przeżywa jakiś kryzys, kryzys swojej wiary. Bo co? Mówi: Panie, nie jestem lepszy od moich przodków. Zabierz moje życie. Nie mam siły iść. Zawiodłem. Zawiodłem sam siebie. Zawiodłem pewnie Pana Boga. To poczucie, które może towarzyszyć i nam, gdzie zawodzimy sami siebie, bo myśleliśmy, że już nam się uda wejść w kolejną drogę cnót doskonałości, świętości, czystości, dobra, a tutaj nic z tego. Mamy poczucie, żeśmy zawiedli. Przeżywamy swoje kryzysy wiary. Może warto dzisiaj o tę wiarę właśnie zapytać. Wydaje mi się, że to jest klucz do dobrego zrozumienia dzisiejszej liturgii słowa. Właśnie wiara. Nasza wiara. Jaka ta wiara dzisiaj jest? Można zawodzić siebie, zawodzić Boga. Wydaje nam się, żeśmy go zawiedli. A co robi Pan Bóg? Pan Bóg przysyła Eliaszowi jedzenie, dzban wody, podpłomyk. Tam na pustyni, gdzie nie ma nic do jedzenia, Eliasz znajduje pokarm i słyszy słowa: wstań, idź, przed tobą długa droga. A dosłownie, może patrząc na tekst hebrajski Księgi Królewskiej, wstań, idź, jedz, bo ta droga, którą masz, jest dla ciebie za trudna, żebyś przeszedł ją sam. Potrzebujesz mojego wsparcia, potrzebujesz mojej pomocy. I to jest zapowiedź Eucharystii, tego pokarmu, który zapewnia życie. Tak jak na pustyni. Na pustyni, gdzie Mojżesz prowadził naród wybrany z ziemi Egiptu do ziemi Izraela, manna z nieba, przepiórki stały się pokarmem, który zapewniał życie w tej trudnej sytuacji, tak Eucharystia ma nam też zapewnić życie. I tam na pustyni Izrael szemrał przeciwko Mojżeszowi. Po co nas wyprowadziłeś? Tam w Egipcie mieliśmy co jeść, były melony, były owoce, było mięso, a tutaj wyprowadziłeś nas, żebyśmy pomarli. Tam Izrael szemrze przeciwko Mojżeszowi, przeciwko Bogu. A dzisiejsza Ewangelia zaczyna się od tych samych słów. Oto Żydzi szemrali przeciwko Jezusowi. A Jezus mówi do nich: nie szemrajcie między sobą. To jest bardzo konkretne nawiązanie do tego szemrania, które ma miejsce na pustyni w czasie niewoli. Szemranie, czyli jakieś niezadowolenie z tego, jak działa Bóg. To jest taki znak niewiary. Inaczej się spodziewałem, że Pan Bóg w moim życiu zadziała. Stąd to szemranie. To jest jakieś niezrozumienie. Niezrozumienie, nie rozumiem, więc odrzucam. Odrzucam modlitwę, bo nie rozumiem. Odrzucam post, odrzucam troskę o czystość, bo nie rozumiem, bo inaczej się spodziewałem. Pokazuje ta Ewangelia, że Żydzi, którzy doświadczyli tego cudu Jezusa, karmili się tym ciałem, tym chlebem, o którym Jezus mówi, że Jego ciało jest tym chlebem, nie są uczniami Boga. Próbują chodzić własnymi drogami, a nie iść za tym, do czego namawia, do czego zaprasza Jezus. Czy to nie jest Ewangelia o nas? Zobaczcie, czy można jednocześnie być i nie być? Czy można być jednocześnie mężem i nim nie być? Czy można być synem i nie być synem? Czy można być dyrektorem banku i jednocześnie nim nie być? To jest niemożliwe. Albo nim jesteś, albo nim nie jesteś. Ktoś mnie może zwolnić, to już nie będę, ale dopóki jestem, to jestem. Nie da się być i nie być.
Ale my robimy tak w chrześcijaństwie, że z jednej strony jesteśmy katolikami, chrześcijanami, wyznawcami wierzącymi w Chrystusa, a z drugiej strony nie jesteśmy. Potrafimy robić uczynki pobożności, potrafimy spędzać godziny na odmawianiu różnych litanii, koronek, modlitw, nowen, różańcy, a jednocześnie nie być uczniami Chrystusa. Nie są uczniami Boga, idą własnymi drogami. Szemrają, bo nie są zadowoleni z tego, jak działa Pan Bóg, bo nie wierzą. A doświadczyli cudu rozmnożenia chleba, a mają Jezusa na wyciągnięcie ręki. Zobaczcie, że pobożność to wcale nie musi być wyznacznik wiary. Wiara rodzi uczynki, ale same uczynki, czyli właśnie pobożność, to jeszcze nie jest wiara. Możemy dzisiaj przyjrzeć się sobie, bo zobaczcie, można zachowywać te wszystkie pobożnościowe, powiedzmy, sprawy. Chodzić do kościoła w niedzielę, raz w miesiącu być u spowiedzi, raz na pół roku być u spowiedzi, przed świętami być u spowiedzi, na święconkę zanieść do kościoła, palmę poświęcić, choinkę postawić, opłatkiem się podzielić, mieć krzyżyk na szyi, mieć święty obrazek w domu. To są wszystko bardzo takie zewnętrzne rzeczy, za którymi może nic konkretnego w sercu nie iść. Bo są takie sytuacje, kiedy rzeczywiście pokazujemy na zewnątrz, tak bardzo, bardzo powierzchownie, że no niby jesteśmy chrześcijanami, ale potem do Komunii Świętej nie idziemy, rezygnujemy z oparcia, które możemy odnaleźć w Jezusie. Nie korzystamy z sakramentu spowiedzi, nie próbujemy walczyć o swoją świętość. I jakby nie widzimy tu nic strasznego. No przecież się modlę, przecież się wybieram regularnie do kościoła. To o co chodzi? Czasem są takie sytuacje, że ktoś przychodzi do zakrystii czy do kancelarii zamówić intencję mszy świętej, mówi, że nie wiem, rok temu zmarła mama czy babcia i chciałbym się pomodlić. Niech się ksiądz pomodli za naszą mamę. Zapisuję intencję, wyznaczamy dzień, godzinę tej modlitwy mszy świętej, po czym rodzina przychodzi w komplecie, wszyscy w ławkach siedzą, ale widać, że to zupełnie nie jest ich świat. Niech się ksiądz pomodli.
I ja mam przy ołtarzu wypowiedzieć imię tej zmarłej, modlić się za nią, a cała rodzina siedzi jak w teatrze. Ksiądz się modli, a my siedzimy. Przychodzi Komunia Święta, czyli moment, kiedy właśnie tą intencją mszy świętej i ta intencja mszy świętej jest przeze mnie szczególnie wypowiadana, kiedy przyjmuję w tej intencji Komunię Świętą, jednoczę się z Jezusem, a jednocześnie oni właśnie nie wstają z ławek. Niech się ksiądz pomodli, to nie nasza rola. Jesteśmy tylko biernymi widzami jakiegoś spektaklu. To nie jest chrześcijaństwo. To są takie zewnętrzne, zupełnie zewnętrzne sprawy. Smutne to i przykre. Ale może dzisiaj, tak w środku wakacji, może urlopów, tego czasu, gdzie trochę może więcej mamy okazji do tego, by się zatrzymać, zastanowić, warto by pomyśleć, jak dzisiaj jest ze mną. Na ile ja rzeczywiście jestem człowiekiem wiary. Na ile ja z wiary wyciągam swoje uczynki. A na ile jest tak, że ja próbuję uczynkami zasłonić jakąś pustkę, brak tej wiary. Na ile ja o to walczę. Dzisiaj Jezus w Ewangelii mówi, to jest chleb, który z nieba zstępuje. Ja jestem chlebem życia. Ja jestem chlebem życia, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To moje ciało wydane za życie świata. Konkretne pytanie, które chciałbym Tobie dzisiaj zadać. Jak jesteś na mszy świętej i nie możesz przyjąć komunii i czujesz, że nie powinieneś, bo dawno nie byłeś u spowiedzi, bo pojawił się jakiś grzech, czy jest w Tobie tęsknota za komunią świętą? Czy jest w Tobie pragnienie? Czy jest w Tobie to poczucie, żeby jak najszybciej pójść do spowiedzi i na nowo móc przyjmować komunię? Komunia to znaczy więź, wspólnota. Czy masz komunię z Jezusem? Czy zbyt łatwo nie jest tak, że rezygnuję z tego, że jestem w Kościele, ale jako bierny widz, a nie uczestnik? Te pytania jakoś kojarzą mi się z tą dzisiejszą Ewangelią, z nimi chciałbym was zostawić, ale też zachęcić do tego, że jeśli tak jest, rzeczywiście tak określicie siebie szczerze, najprawdziwiej, jakoś nikogo nie chcę tutaj obrazić, czy jakoś zasmucić, ale pokazać, że warto o to walczyć. Zachęcam was, przyjdźcie do spowiedzi.
Poproście waszego kapłana o naukę podczas tego sakramentu. Porozmawiajcie o wierze. Poszukajcie. Zadajcie kilka ważnych pytań ludziom, którzy dla was są jakoś autorytetami w tej kwestii. Zadajcie kilka pytań sobie. Poszukajcie odpowiedzi, różnych nagrań, konferencji, rekolekcji. Zatroszczcie się o spotkanie z Jezusem, nie o uczynki pobożności, ale naprawdę dbajcie, szukajcie drogi wiary. Możemy przeżywać swoje kryzysy, tak jak Eliasz. Możemy przeżywać chwile, w których wychodzę na pustynię i mówię: Panie, naprawdę odejdź, daj mi umrzeć, bo nie jestem lepszy od wszystkich pogan, nic z tego nie ma. A co się wtedy dzieje? Eliasz spotyka Boga. Boga, który daje mu podpłomyk, daje mu dzban wody, zapewnia mu pokarm na życie, aby żył. Wstań, obudź się, jedz, bo ta droga, którą masz przed sobą, dla ciebie samego jest za trudna. Ale Bóg naprawdę troszczy się o każdego człowieka. To dlatego dzisiaj Jezus mówi do tych niedowierzających: ja jestem chlebem. Kto mnie spożywa, ma prawdziwe, piękne życie.